Dzień dobry Państwu, witam serdecznie w imieniu Związku Literatów Polskich w Domu Literatury. Ponieważ wiele osób z Państwa jest tutaj po raz pierwszy, pozwólcie, że powiem o tym miejscu i o tym domu. W 1939 roku, kiedy bomby spadły na Zamek Królewski, trafiły również w ten dom. Została z niego kupa gruzów i fragment ściany do wysokości połowy pierwszego piętra od krakowskiego przedmieścia. Został odbudowany w roku, jako jeden z pierwszych w tym rejonie, w rejonie Starego Miasta, został odbudowany w roku 1949 i oddany Związkowi Zawodowemu Literatów Polskich. Tak ta organizacja wtedy się nazywała. Jeśli Państwo zachowacie ciszę, to usłyszycie taki szmer tutaj pod sufitem. Ten szmer wydają duchy, które tutaj polatują. Duchy Tuwima, Broniewskiego, Iwaszkiewicza, Gałczyńskiego, Miłosza, Szymborskiej, Nałkowskiej, Dąbrowskiej i wielu, wielu, wielu innych. To jest nasza aula, aula Domu Literatury. Tutaj odbywało się bardzo wiele spotkań, jubileuszy, sesji naukowych i tak dalej, i tak dalej. Tu się gromadzili nie tylko pisarze, ale ich przyjaciele, wielcy aktorzy, muzycy, plastycy, cała kulturalna gromada warszawska i nie tylko warszawska. Tutaj w czasie naszej głównej imprezy, którą jest Warszawska Jesień Poezji, a odbędzie się w tym roku po raz 52, tutaj gościli najwybitniejsi poeci ze wszystkich kontynentów poza Antarktydą, bo tam się poeci nie rodzą, bo tam jest za zimno po prostu.
Tutaj odbywały się bardzo burzliwe zebrania i narady. To nieprawda, że przełom 68 roku zaczął się od zdjęcia dziadów w Teatrze Narodowym. On się zaczął 2 tygodnie wcześniej tutaj, w tej sali, kiedy Stefan Kisielewski zagrzmiał i powiedział o dyktaturze ciemniaków. No, ciemniactwo również tutaj bywało. Pamiętam takie zebranie, kiedy siedząca w tym miejscu Magdalena Samozwaniec do sekretarza Komitetu Centralnego Polskiej Zjednoczonej Partii Robotniczej powiedziała: mów głośniej, synku, bo cię nie słychać. Tak to było. Proszę Państwa, ten dom został odbudowany tak, jakim był. Jakim był. Takim, jakim widnieje na 3 obrazach Canaletta i kilku rysunków. Jeśli kiedyś Państwo zamieszkacie w naszym małym hoteliku, to zobaczycie, że to, co mówię, jest prawdą, bo tam parapety są o takiej szerokości. Takiej oto szerokości. Teraz w tym domu są 3 organizacje pisarskie. Na drugim piętrze Polski Pen Klub i tamże jest nasza biblioteka gromadząca około 70 tysięcy wolumenów. Są również starodruki, unikatowy zbiór wycinków prasowych dotyczących pisarzy, więc Pen Klub. Po tamtej stronie Stowarzyszenie Pisarzy Polskich, które powstało w 1991 roku, i Związek Literatów Polskich. A Związek Literatów Polskich powstał 12, 13 i 14 maja 1920 roku z inicjatywy Stefana Żeromskiego, Andrzeja Struga, Wacława Sieroseckiego i Zosi Nałkowskiej. Mówię Zosi, a nie Zofii, dlatego że była wtedy młodą kobietą. Proszę Państwa, w stulecie naszej organizacji ustanowiliśmy odznakę honorową Związku Literatów Polskich.
Tę odznakę honorową otrzymują przede wszystkim nasi członkowie. Uwzględniamy ich staż tej organizacji, ich dorobek twórczy, ich aktywność w naszej organizacji. Ale przyznajemy tę odznakę również naszym przyjaciołom, ludziom zasłużonym dla popularyzacji literatury, bibliotekarzom, wydawcom, dziennikarzom, o wydawcach już mówiłem, nauczycielom. Nauczycielom również, nauczycielom, którzy z nami współpracują, nauczycielom z Warszawy i z Mazowsza. Miło mi Państwu zakomunikować, że kapituła naszej nagrody, naszej odznaki postanowiła przyznać tę odznakę pani Marii obecnej. Ja nie mam wielkiej wprawy w oznaczaniu, więc może krew się poleje. Ręce mi się trzęsą ze wzruszenia.
Mnie też.
Zaraz coś zgubię.
Dobrze, że taki mundurek założyłam. Panie prezesie.
Oj, nie chcę się przypiąć.
Nie, nie da rady. Dobrze, dziękuję bardzo.
To się komponuje kolorystycznie, prawda? Dziękuję Państwu serdecznie. Proszę o wybaczenie, że będę z wami niedługo, bo ja mam dzisiaj bardzo trudny dzień.
Ale proszę jeszcze... Ale proszę jeszcze nie odchodzić, dobrze? Aż ja się uspokoję. Nie wiem, co powiedzieć, proszę Państwa. No naprawdę, to jakiś taki pozytywny podstęp chyba tutaj się zdarzył. Ale dziękuję z całego serca. No wszystkim, którzy się do tego przyczynili. I co mogę powiedzieć?
Właśnie teraz mi przyszło do głowy, że w 94 roku mój pan kierownik z IKNIBO w Rembertowie, bo już pracowałam wtedy od 80 roku w Rembertowie, namawiał mnie, żebym napisała książkę. Ale ja, no, panie doktorze, ja nauczycielka z małego miasteczka, ja książkę, no ja w życiu nie napiszę książki. Ale dotąd z takim uporem mnie zachęcał, że napisałam pierwszą książeczkę, najukochańszą w 94 roku. No i tych książeczek troszkę przybyło. I po prostu no, jestem niezmiernie wdzięczna, że po 30 latach pan prezes Marek Wawrzkiewicz docenił moje pisanie, bo nie jestem literatem, może kronikarką, troszkę historii opisywałam, wspomnienia, wiele metodycznych książek dla nauczycieli. Także cieszę się ogromnie. Cieszę się ogromnie. Jestem wdzięczna. A teraz króciutko dwa słowa do Państwa. Drodzy Państwo, nasi przyjaciele, no jestem naprawdę wzruszona, że z Podkarpacia, z Rzeszowa, z Przemyśla, z różnych miast Polski dojechaliście do nas. Mimo że my nie mieliśmy nagłośnienia, reklamy, ale przyjechaliście, bo no, Państwo stwierdzili, że temat jest bardzo ważny. Prawda? Nie ma ważniejszego tematu jak nasze polskie dzieci, które rzeczywiście przeżywają wiele dramatów i o których się nie mówi. Teraz dopiero niedawno zaczęto mówić o emocjach dzieci. Także jestem wdzięczna Państwu, jesteście naszymi przyjacielami, a przede wszystkim przyjacielami dzieci. Na razie tyle.
To teraz ja, drodzy Państwo. Ja już sobie tutaj mikrofon. O. Szanowni Państwo, nazywam się Marta Mirgos i bardzo serdecznie Państwa witam. Będę prowadzić tę debatę. Witam wszystkich członków Stowarzyszenia Ambasadorów Dzieci i Młodzieży, także stowarzyszenia, które powstało w grudniu, aby właśnie mówić o emocjach dzieci, o trudnych emocjach dzieci i żeby starać się ten system naprawić.
Witam parlamentarzystów, przedstawicieli Ministerstwa Edukacji Narodowej, samorządowców, przedstawiciela Rzecznika Praw Dziecka, nauczycieli, burmistrzów, dyrektorów ośrodków doskonalenia nauczycieli, dyrektorów szkół, psychologów, pedagogów, dyrektorów placówek niepublicznych, lekarzy, przedstawicieli fundacji i stowarzyszeń, pracowników urzędów miast, rodziców, przedstawicieli wydawnictw pedagogicznych i media. Witam panią Annę Grzegrzółkę-Woźniak, kierownika Miejskiego Gminnego Ośrodka Pomocy Społecznej w Pilawie, współorganizatorkę tej debaty, inicjatorkę i realizatorkę licznych projektów społecznych skierowanych do osób zagrożonych wykluczeniem społecznym, rodzin dysfunkcyjnych, jak i osób starszych i niepełnosprawnych. W uznaniu za pracę została odznaczona przez ministra Rodziny i Polityki Społecznej odznaką honorową Meritis Pro Familia. Pani Aniu, zapraszam i takie kwiaty dla Pani. Dziękujemy bardzo za pomoc.
Dziękuję bardzo. Dziękuję, jest mi bardzo miło.
Dziękuję i proszę z nami zostać jak najdłużej.
Jasne, dziękuję ślicznie. Dziękuję.
Witam panią Urszulę Łączyńską, eksperta do spraw matematyki w Komisji Intermarche Szkół Europejskich, pana Marcina Smolika, dyrektora Centralnej Komisji Edukacyjnej. Witam także panią prezes Towarzystwa Przyjaciół Dzieci Monikę Jagodzińską i pana Zygmunta Pyszkowskiego, wiceprezesa zarządu, i proszę o zabranie głosu.
Dzień dobry. Bardzo dziękujemy za zaproszenie i także za to, że <clears throat> zechcieli Państwo odznaczyć przedstawiciela stowarzyszenia odznaką naszej organizacji. To jest odznaka Przyjaciel Dziecka. Ta odznaka liczy sobie już prawie 80 lat, więc <clears throat> ma już swój taki duży dorobek. Uważamy, że to jest najpiękniejsze odznaczenie, jakie może być, bo świadczy o tym, że przez wiele lat <clears throat> osoba, która jest uhonorowana tym odznaczeniem, działała na rzecz dobra dzieci, w interesie dzieci, na rzecz przestrzegania ich praw. Ja tak krótko powiem, Towarzystwo Przyjaciół Dzieci obchodziło w 2019 roku stulecie takiej oficjalnej działalności. I w tych czasach międzywojnia ruch został tworzony przez pedagogów i przez lekarzy. Mamy świadomość sytuacji społecznej, jaka wtedy była w naszym kraju. I osoby, które tworzyły właśnie Towarzystwo Przyjaciół Dzieci, Działały w imię trzech takich praw dzieci, takich niezbywalnych, podstawowych, o których możemy powiedzieć, że cały czas funkcjonują. Było to prawo do życia, było to prawo do zdrowia i prawo do nauki. I ta dzisiejsza debata, która ma być poświęcona i problemom edukacyjnym, ale i też temu, co się łączy, czyli zdrowiu psychicznemu dzieci, uważam, że wpisuje się jakby w cykl tych takich spotkań i rozmów, które też prowadzimy pewnie w naszych domach, które mówią o tym, bo widzimy, prawda, jaka jest skala wyzwań, jak się to wszystko zmienia, jak nie nadążamy chyba trochę za tą rzeczywistością, która nas otacza. Tak czasami ja mam wrażenie, że jakby ta rzeczywistość wokół nas, te przemiany takie techniczne są szybsze niż my, rozwijamy się jako ludzie, tak? I być może stąd są te problemy. Więc pewnie trzeba dyskutować, jaka edukacja, czy wszystkie dzieci, które w tej chwili trafiają do systemu edukacji, mieszczą się w tym schemacie edukacyjnym, który funkcjonuje w Polsce od lat, czy to nie powinno być edukacja dostosowana dla dziecka, nie tylko w kontekście humanistycznym, czy umiejętności ścisłych, ale przecież wiemy, że tych rodzajów inteligencji jest zdecydowanie więcej, więc ta szkoła powinna być otwarta przede wszystkim na to, z czym to dziecko przychodzi, jakie są potrzeby i jaki jego potencjał należy w ten sposób wspierać. Ja życzę Państwu dobrego czasu, dobrej dyskusji, takich wniosków, które będą mogły być złożone gdzieś wyżej i oby one przełożyły się na skuteczne działania, które doprowadzą do zmian w tym systemie, bo już wszyscy czujemy, że jest po prostu taka potrzeba. Proszę, za chwilę wręczymy odznaczenie.
Szanowni Państwo, ja może mam głos donośny, więc nie będę korzystał. Myślę, że bardzo dobry temat w trosce o lepszą szkołę. To jest bardzo szeroki temat, dlatego że lepsza szkoła to można by powiedzieć, no przecież są rankingi szkół. Mamy wspaniałe szkoły, ale dla kogo są te szkoły? I teraz to jest do zastanowienia się. Teraz, kiedy mówimy, żeby ona była lepsza, ona ma być i dla tego super zdolnego, ale i dla tego, który nie jest zdolny, nie będzie. I o to nam najbardziej chodzi. Ta odznaka Przyjaciel Dziecka jest właśnie dla tych, zwłaszcza, którzy troszczą się o to dobro dziecka w ogóle. To również, które ma trudności. Często nie z własnej winy, można tak to powiedzieć. Często ze środowiska, w którym wyrasta. Ile dzieci, zwróćcie uwagę, trafia do pieczy zastępczej, w domach dziecka, czyli tych instytucjonalnych form. Dzisiaj debata jest bardzo taka burzliwa. Co zrobić, żeby powstało jeszcze więcej rodzin zastępczych?
A nie ma debaty, co zrobić, żeby dzieci zabrakło do tych rodzin zastępczych. Co to znaczy? To znaczy, że szczęśliwe dzieciństwo jest dzieciństwo w rodzinie biologicznej. Dziecko trafia do domu dziecka i tak dalej, nie jest już dzieckiem. Z nazwy jest tylko, bo dziecko to jest właśnie w rodzinie. To jest ta więź i tak dalej. Stąd Towarzystwo Przyjaciół Dzieci stara się, aby tą debatę również o lepszą szkołę, zwłaszcza w kontekście tym, że już zadawać nie będziemy zadań domowych, to znaczy, że dziecko stanie się jeszcze w gorszym położeniu. Bo przecież niepowodzenie szkolne, a może tak być, bo jeżeli nikt ze szkoły nie wszystko zrozumie, będzie popadało właśnie w to, co mówicie tutaj, tą empatię taką, nie? Ucieczkę no, samo w sobie. I wobec tego musimy pamiętać o tym, jak zrobić, żeby dziecku pomóc. Bo tak jak powiedziałem, to jest pierwszy krok do niedostosowania społecznego, to jest pierwszy krok do umieszczenia w pieczy zastępczej, w instytucjonalnych formach. Ja dobrze wiem, ja jestem dzieckiem PGR-ów. PGR-ów. Specjalnie powiedziałem PGR-ów, bo szkołę podstawową siedmioklasową robiłem w 9 szkołach. Ewenement. Ewenement. A edukację skończyłem jako kurator oświaty. I jak zostałem kuratorem oświaty, to to stanowisko mi się należało. Jeszcze raz cieszę się, że są tu ambasadorzy dzieci, bo nam chodzi również i o zdolnych dzieci. To nie jest tak, że oni no, nie wymagają wsparcia. Tak, na takich nam też zależy. I cieszę się, że tutaj pani Maria wymieniła tutaj z innych miejscowości. Ja jestem jeszcze ze Szczecina, przyjechałem.
Dobrze, Szczecin też.
Również bardzo proszę
Prosimy panią Beatę Lewandowską.
panią Beatę Lewandowską.
Tak. <laughs> Mamy zaszczyt, tak, wręczyć pani to piękne odznaczenie. Prosimy nosić je z radością. Nie wiem, czy możemy przypiąć, czy na rękę.
Możemy tutaj spróbować.
Proszę, momencik, proszę. Prosimy kwiaty. Tak, mnie też się ręce trzęsą.
Ja jestem bardzo wzruszona.
No, ja jestem trochę rozchorowana, stąd moja pewna słabość.
Pani Monice się trzęsą ręce.
Też.
Ja gdybym miał tutaj na piersi tu przypinać, to jeszcze bardziej by się trzęsły ręce.
Tak. No właśnie. Także legitymacja na
Bardzo proszę.
Bardzo dziękuję.
dowód.
I to jest...
Tak.
Dziękuję serdecznie.
I gratulujemy i dziękujemy za to, co Pani czyni na rzecz dzieci. I prosimy robić to dalej.
Proszę bardzo.
Chciałabym
Będziemy wspierać.
Tak.
serdecznie podziękować za takie odznaczenie bardzo prestiżowe dla mnie. Jestem niezmiernie wzruszona i nie spodziewałam się. Dzieci dla mnie zawsze są najważniejsze. Są wartością nadrzędną. Nad każdym dzieckiem się pochylam, a szczególnie nad dziećmi z zaburzeniami, bo takie są, na takim stanowisku pracuję. Dzieci, które mają trudne emocje. Powiem tylko tak, każde dziecko rodzi się ze skrzydłami, a nauczyciel jest od tego, żeby te skrzydła rozwinąć.
Po tych uniesieniach schodzimy. Drodzy Państwo, celem tej drugiej naszej debaty jest rozpoznanie przyczyn problemów młodzieży oraz zdefiniowanie sposobów ich rozwiązywania. Jako nauczyciele, przedstawiciele organizacji pozarządowej, jako dyrektorzy szkół, rodzice, pedagodzy, lekarze dostrzegamy problemy dzieci, zauważamy kwestie związane z tymi trudnymi emocjami: stres, agresję, okaleczenia, depresję, choroby psychiczne. Wszyscy zdajemy sobie sprawę, że system edukacji również, jeśli nie przede wszystkim, wykazuje fundamentalne zaniedbania i bezradność wobec tych problemów. Przy rejestracji otrzymali Państwo ankiety. Proszę je wypełnić i zostawić w recepcji. Wnioski z tych ankiet zostaną przesłane do uczelni wyższych, do prezydenta, premiera, do Sejmu, Senatu, Komisji Edukacji w Sejmie, do Ministerstwa Edukacji Narodowej, do urzędów miast i wsi, organizacji pozarządowych. Bez Państwa pomocy nic nie zmienimy. Przekazujemy też Państwu program debaty i ofertę dotyczącą warsztatów koncentrujących się na metodach pracy z dziećmi ze spektrum autyzmu, które będzie prowadzić właśnie pani Beata Mich-Lewandowska. Po zakończeniu wydarzenia mogą Państwo uzyskać podziękowania za udział, pobrać paczkę. Tutaj są paczki dla Państwa ufundowane przez wydawnictwa, także też bardzo dziękuję w tym miejscu i można sobie wszystko pobrać. W rejestracji jest możliwość podbicia delegacji. Zachęcam również do zakupu materiałów dydaktycznych proponowanych przez wydawnictwa. Debata, dziękuję wszystkim darczyńcom, osobom prywatnym, wydawnictwom, Instytutowi Pamięci Narodowej, Kinu Świat, wydawnictwu PWN, Psychologia Dziecka, DIFIN, Ośrodkowi Doskonalenia Nauczycieli Supernauczyciel i naszym stałym partnerom. Dziękuję jeszcze raz panu Markowi Wawrzkiewiczowi za udostępnienie nam tej sali.
Dzięki Państwa pomocy mogliśmy zorganizować to wydarzenie. Debata obejmuje dwie części, dwa panele dyskusyjne. Po pierwszym i drugim zostanie ogłoszona przerwa. Podczas dyskusji tak, można dać panu prezesowi już teraz kwiaty, tak. Jeszcze podziękowanie. Dziękuję. Podczas dyskusji można będzie zadawać pytania prelegentom i przedstawiać własne wnioski. Chociaż mamy tę ostatnią część, gdzie są wnioski, dyskusja i myślę, że tam najbardziej skoncentrujemy te nasze wszystkie przemyślenia. W recepcji można wpisać się na kartkę głos w dyskusji. Według tej chronologii będziemy zapraszać do przedstawiania wniosków takich do mikrofonu. Wykonywane podczas debaty zdjęcia będą stanowić dla nas materiał, dokumentację i z tym się będą Państwo mogli zapoznać na stronie internetowej inspiracjepolonistyczne.pl i też zachęcamy Państwa do publikowania swoich materiałów dydaktycznych, dzielenia się swoją wiedzą. Po zakończeniu debaty proponujemy skorzystanie z lunchu w restauracji Literatka, tutaj na dole. Na parterze nadania z karty można uzyskać 10% rabat na hasło debata. No i teraz już zapraszam Państwa do wysłuchania pierwszego panelu dyskusyjnego. Moimi gośćmi będą pan doktor Grzegorz Sar. Zapraszam, panie doktorze, żeby sobie zasiąść, który w 2011 roku ukończył Śląski Uniwersytet Medyczny w Katowicach. W grudniu 2012 roku rozpoczął staż rezydencki w Mazowieckim Centrum Neuropsychiatrii. W listopadzie 2022 roku uzyskał tytuł specjalisty psychiatrii dzieci i młodzieży. W Mazowieckim Centrum Neuropsychiatrii pracuje do dzisiaj, a od 3,5 roku na stanowisku kierownika Izby Przyjęć aż do dzisiaj. Dodatkowo w latach 2014-17 pracował w oddziale całościowych zaburzeń rozwojowych w Garwolinie. W latach 2018-22 dyżurował w oddziale psychiatrycznym dla młodzieży w uzdrowisku Konstancin. Zapraszam także pana Łukasza Faliszka, magistra pedagogiki, absolwenta Wyższej Szkoły Filozoficzno-Pedagogicznej Ignatianum w Krakowie. Pan Łukasz ukończył studia podyplomowe Edukacja i rehabilitacja osób z niepełnosprawnością intelektualną na Uniwersytecie Pedagogicznym imienia Komisji Edukacji Narodowej w Krakowie. Pracuje na stanowisku dyrektora do spraw rozwoju w HART Pro Spółka z o.o. Interesuje się edukacją i jej inkluzyjnym charakterem, szczególnie rozwojem osób z niepełnosprawnością intelektualną. Zapraszam także panią Zofię Filipiak, prezes Stowarzyszenia Stop Zorganizowanym Elektronicznym Torturom. Około 10 lat temu zainicjowała działalność Stowarzyszenia Stop Z wraz z innymi ofiarami elektronicznego dozoru z uwagi na okrutne działania na bliskiej osobie. Stowarzyszenie ma na celu podnoszenie świadomości społeczeństwa polskiego, że era człowieka duchowego powoli się kończy i wszyscy zostaniemy cyfrowymi niewolnikami.
Jeżeli jako społeczeństwo nadal nic z tym nie zrobimy. Zapraszam.